Oto i ono. To jest drzewo życia.
Jest takie piękne! W środku znajduje się cała moc magicznego wymiaru, światło i cień w idealnej harmonii.
Każdy świat ma swoją gałąź, a każdemu listkowi odpowiada czarodziejka. Ta mała, delikatna gałąź należy do ziemi. Mówi nam, że posiada klejnot, który rozkwitnie po wielu latach. Jedyny klejnot, może ostatni.
Ale gdzie on się teraz znajduje, Ninfeo? Czy drzewo to wie?
Ona jest w Gardenii! Bloom, czarodziejka ziemi, mieszka w Gardenii!
W Gardenii? Czarodziejka ziemi urodziła się w moim mieście?
To znak!
To pewnie tylko przypadek.
Lub wielkie szczęście.
Cokolwiek to jest, musimy wyruszać.
Pójdziemy z wami!
Nie, kochanie, ta misja jest niebezpieczna, ale obiecujemy, że wkrótce wrócimy i znów będziemy razem.
Dopiero co się odnalazłyśmy!
Łączy nas szczególna więź, nie da się jej przerwać.
Obiecajcie, że wrócicie z tej misji całe i zdrowe.
Cóż, na pewno się postaramy.
A kiedy wrócimy, będzie z nami jeszcze jedna czarodziejka.
To dla nas wspaniała wiadomość, bo oznacza, że kolejna wróżka odkryje magiczną więź. Więź, która łączy nas z wami.
Ciekawe, kto to?
Przeanalizuję dane statystyczne.
Więź nie ma nic wspólnego z liczbami i statystyką, lecz z sercem.
Kimkolwiek jest szczęśliwa wróżka, obiecujemy, że wkrótce przedstawimy wam nową czarodziejkę, ostatnią na ziemi.
Czy to jest obietnica?
Tak, Loket. Słowo Winx. Do zobaczenia!
W kolejnym odcinku Winx docierają do Gardenii. Czarodziejki przekonają się, jak trudno żyć w świecie, w którym nikt już nie wierzy w magię. Dzięki Florze dziewczyny poznają wielu nowych i bardzo uroczych przyjaciół. To będzie początek serii kłopotów.